W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim dzięki zabiegom dyplomatycznym Watykanu władze radzieckie pozwoliły wywieźć relikwie Andrzeja Boboli z Moskwy, ale nie wolno ich było wieźć przez Polskę. Trumna z ciałem Boboli podążała więc przez Odessę, Konstantynopol do Rzymu. Dnia siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, w dniu Zmartwychwstania Pańskiego, w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie odbyła się kanonizacja Andrzeja Boboli. Dokonał jej papież Pius jedenasty.
Prochy świętego polskiego Andrzeja Boboli, powracające do kraju po wielu latach tulaczki, zostały powitane w ojczyźnie chrześcijańskiego rycerza kresowego Polski z czcią należną jego chwale apostolskiej. Okryte blaskiem męczeńskiej śmierci za wiarę i ojczyznę, uświęcone aktem kanonizacyjnym dokonanym przez Ojca Świętego papieża Piusa jedenastego, relikwie świętego złożone w srebrnej trumnie relikwiarzu zostały przewiezione do kraju przez pielgrzymkę polską. Triumfalny powrót do ojczyzny relikwii wielkiego syna Polski rozpoczęło powitanie na granicznej stacji w Zebrzydowicach, dokąd prócz przedstawicieli duchowieństwa i władz przybyły liczne pielgrzymki z pogranicznych powiatów ziemi śląskiej. Relikwie świętego umieszczone w wagonie pociągu polskiego, który unosi je w dalszą drogą po ziemi polskiej. Miasto Oświęcim wita relikwie świętego Andrzeja olbrzymim pochodem ciągnącym od dworca poprzez most na Przemszy do miejscowej świątyni. Tu bowiem trumna z relikwiami została wyniesiona z wagonu i przeniesiona w procesji do kościoła, gdzie na relikwiach odprawioną została uroczysta msza święta. Kraków. U stóp starożytnej świątyni mariackiej wielki krzyż nad ołtarzem polowym roztacza ramiona, by trumnę z męczeńskimi szczątkami wywyższyć wśród majestatu stolicy Jagiellonów ponad ziemię polskie. Olbrzymia procesja poprzedza kondukt z trumną prowadzony przez księcia metropolitę Sapiehę od dworca kolejowego. Warszawa, stolica Polski. Przed ołtarzem polowym ustawionym na placu zamkowym odbywa się msza święta z udziałem pana prezydenta Rzeczypospolitej, który na trumnie świętego składa jako wotum swój własny krzyż niepodległości.
Warszawa zwiastuje Polsce, że prochy jej wiernego syna przybyły i pozostaną w stolicy na zawsze. Miejscem stałego spoczynku relikwii świętego Andrzeja Boboli w stolicy obraną została kaplica ojców jezuitów przy ulicy Rakowieckiej, dokąd po zakończeniu uroczystości powitalnych trumna relikwiarz przeniesiona została w procesji przez ulicę Warszawy. Wśród adoracji tłumów ludności stolecznej zgromadzonej na chodnikach wzdłuż pochodu procesji, trumna ostatni etap podróży ku miejscu wiecznego spoczynku w ołtarzu kaplicy.
Pamiętano, że święty Andrzej był tym, który przepowiedział powstanie Polski z niewoli, a podczas drugiej wojny światowej przed powstaniem warszawskim relikwie przeniesiono niby w bezpieczniejsze miejsce z ulicy Rakowieckiej do sanktuarium Matki Boskiej Łaskawej na Starym Mieście. W czasie działań powstańczych relikwie przeniesiono kanałami do kościoła ojców Dominikanów, ale i tam znalazły się przysypane gruzami. Szczęśliwie w całości wydobyto je i w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym z powrotem przeniesiono do kaplicy przy ulicy Rakowieckiej.
Ciało Andrzeja Boboli znajduje się obecnie w Warszawie przy ulicy Rakowieckiej, w nowym sanktuarium wybudowanym obok starej kaplicy jezuitów, w której poprzednio spoczywało. Stąd święty Andrzej patronuje całej Polsce. Ale czy tylko Polsce?